Ja chodzę na żużel od takiego, mam prawie blisko 70 lat, ale takiego świństwa się nie powinno robić w Polsce.
To jest parodia. Czegoś tego nie powinno być.
Jest to już któryś tam raz z kolei, jest ewidentne przygotowanie i preparowanie, wykonywanie prac rolniczych na obiektach sportowych, co jest niedopuszczalne, bo to traci w ogóle całą ideę sportowej rywalizacji i tego, co my kochamy najbardziej tym wszystkim, czyli tej adrenaliny.
Nie tylko z Unibaxem awantura doszła. Przecież to jest trzeci czy czwarty raz i tam by posypały się kary już po raz drugi czy trzeci, nie?
Tor był spreparowany, pokazywały to kamery wszystkie. 2 godziny przed meczem nawet jeździli z jakimiś miotełkami, nie wiem w ogóle, co to było. A dopiero później coś tam zaczęło się dziać, ale mi się wydaje za późno. To jest żużel, każdy z zawodników nawet samych mówią o tym, żeby nie było kontuzji, tylko zabawa i ściganie się. O to chodzi chyba w tym sporcie najbardziej.
Jestem bardzo niezadowolony. I więcej nie będę komentował, bo wszyscy wiedzą, o co chodzi.
Sytuacja jest bardzo prosta i już wydaje mi się, że po wczorajszym orzeczeniu komisji jest jednoznaczna. Tor był spreparowany, tor był źle przygotowany.
No, szkoda, niestety, takie jest życie. Nie chcę wracać do tego pierwszego meczu w Lesznie, bo trudno to nazwać w jakikolwiek sposób widowiskiem sportowym, czy też meczem ekstraligowym.
To bardzo brzydko wygląda w polskiej lidze, że takie coś zaczyna się dziać, nie?
Czas z tym po prostu skończyć i jest ku temu fantastyczny moment, żeby nikt więcej do takich sytuacji nie doprowadzał, że w pasie 3 metrów plastelinowym dwóch zawodników łamie kości. To jest po prostu nie fair, to jest niesportowe i czas najwyższy, mówię, żeby to już więcej w żużlu nie miało miejsca.
No to jest bardzo niesportowe, bo w sumie chodzi o to, żeby mieć równe szanse, jeżeli chodzi o wygraną. A jeżeli jest to, ktoś pod siebie przygotowuje tor i jeszcze w taki właśnie sposób, jak <laughs> zrobiło to Leszno, no to potem wynik jest taki jakby zakłamany.
No jestem przerażony tym, jakie były tory, jakie przygotowanie i coś takiego, to powinno być walkover.
Po to przychodzi się na mecze żużlowe, żeby uzyskać tą adrenalinę, żeby można było popatrzeć na piękne widowisko, a tam tego nie było, to trzeba sobie powiedzieć. Unia Leszno poniosła dotkliwą dosyć karę pieniężną, nie jednak jest to jeszcze za mało.
Mnie ta decyzja nie satysfakcjonuje, tak jak wspomniałem, bo nikt zdrowia Emilowi Pulczyńskiemu, Adrianowi Miedzińskiemu tą decyzją nie wróci.
75 tysięcy, co to jest?
Co z tego, że było Leszno ukarane karą 75 tysięcy złotych i tam zawieszenie, odebranie licencji na miesiąc. Co z tego, jeżeli wynik poszedł?
Nam zdrowia zawodników ani miejsca w finale nie wróci. Uważam, że na normalnym torze w Lesznie byliśmy w stanie pokusić o dużo lepszy wynik.
Powiem panu jedno, że Polski Związek Motorowy powinien wziąć się za sędziów.
W związku z tym sędzia, który przerywa zawody po trzecim biegu, nie powinien dopuścić do dalszego startu. I nie to, że Unia została ukarana. Sędziego bym zawiesił na rok czasu, żeby się inni nauczyli sędziowania prawdziwego meczu i z prawdziwego zdarzenia. Bo to już jest skandal na torach, co się robi w tej chwili.
To powinno być ukaranie walkowerem i odebranie całkowicie punktów wszystkich.
Jeśli nie potrafi walczyć uczciwie, niech się wycofa.